Ludziska, z tej strony Hejster, ze mną jest Danio. Dzisiaj przedstawimy serwer Survival, dokładnie nie będziemy przedstawiali, ale na nim grali. A i też na początku mówię, że Danio nie ma mikrofonu, to więc będzie pisał na szepcie. To więc może zaczniemy. Na początek mamy stack drewna, cobblestone'a, złotych jabłek i takie te podstawowe itemki i tam dalej, i tak dalej. Co tu mamy? Aha, tutaj coś mamy. Wchodzimy w to? No dobra. Aha, to mrówki. <laughs> Mrówki, Boże. Krówki się zabijają, to nie pogardzę sobie mięskiem i skórzanym aku. Króweczki. Chodzicie do mnie. O, skóra jedna. O. Okej. Mam 7 skór. Chodź, idziemy stąd. I dużo mięska. O, świnki i kurki. Cześć, świnko. To może tu jest czego spawner? Aha, tu jest świniek. A tu była kurka. Czekaj, jak coś będziesz pisał, to pisz mi albo na Skype'ie, albo na grze, wiesz. No. Krówka. Haha, zabiłem krówkę. Okej, no to wychodzimy, no to zobaczymy, może coś tu jest takiego. Warp dziura, warp enchant, galeria, lodowisko, parkour, portale, rekrutacja, sex room, spawner, wymiana. Na co idziemy? Co? Gdzie ty jesteś? Danio, gdzie ty jesteś? Znów się gdzieś podział. Jak to, Danio? Weź mnie tepnij TPA, Danio. O, voila. Właśnie mam Dusa i... A, ty jesteś tutaj, no to gdzie idziemy? Tu czy tu? Ej, dlaczego ja tak szybko biegam? Co to jest? A, speeda mam, Boże, już się wystraszyłem. What? Ty widziałeś? Lol. Co to? A, to się tak skacze fajnie. Jupi. LOL. Ej, ja nie chcę cię zamartwiać, ale ja latałem, wiesz o tym?
Ej, tu się normalnie tak skacze, czy ja normalnie latam? Aha, ja latam, spoko. Ej, no kurde, ja latam sam w sobie. Weź mi tepnij do siebie, bo... Boże. Dobrze, no. No to gdzie idziemy? Do której dziubli? Gdzie idziemy? Jupi. Nie, już się nie będę bawił, nie chcę. Gdzie ty jesteś? Aha, chyba tutaj wszedłeś, zobaczymy. Nie, tutaj nie wszedłeś. No, ja się cały... O, tutaj jesteś. Widzę cię, widzę cię. <laughs> Wchodzimy. No, nie, kurde, wyszedłem z tego, Boże, już wchodzę. A teraz ty gdzie jesteś? Ej, gdzie ty jesteś? Bo ja jestem... O, widzę cię, widzę cię, widzę twój nick. Kurde, te R głupie. No zgubiłem cię, no. Są jakieś jaja. Ej, no ja zgubiłem kolegę. Kolego, gdzie ty jesteś? Polecę za tobą aż do gwiazd. Aj, czekajcie, chyba chwila. Przepraszam, to będzie to małe cięcie i spotkamy się za chwilę. Okej, już jesteśmy po przerwie. Jej, mogę to rozwalić. To jest jakieś działki, czy co? Wow, nie, nie chcę tego. Głupie R. Co my tu w ogóle robimy? Co mam wpisać? A, P, E, czekaj, jeszcze raz to piszę, bo... Gdzie to było? P, o, home. No. Już. Zapisałem sobie to coś. O, on ma pelerynkę, ten typek. Ja nie mam pelerynki, jej. On ma fajną pelerynkę. No to więc wiecie, właściwie chyba tak zakończymy nasz pierwszy odcinek. Jeżeli już w drugim będzie o wiele, mam nadzieję, lepiej. To więc chyba siema, bo nie mamy co robić. Będziemy się budowali itp. Itd. Za chwilę. W drugim odcinku już będzie mniej więcej mały owoc, znaczy no mały, no coś tam zbudujemy z Danio. O to więc ja się z wami żegnam, Danio się z wami żegna, to więc <laughs> cześć, pożegnaj się, Danio.
Jesteśmy bogaci, tak. Dobra, to więc strzałka.